Witam serdecznie. Dzisiaj w ten deszczowy, listopadowy, 11 listopada, Dzień Niepodległości, postanowiłem przetestować opony CrossClimate z marki Michelin, którym stałem się szczęśliwym posiadaczem od paru dni. Są to opony wielosezonowe. Firma Michelin chwali się tym, że spełniają oni wymogi jakościowe jako opony zimowe, jak również nieźle sobie radzą jako opony letnie. Jest to nowość, ponieważ zawsze rozgraniczano te dwa gatunki opon, zimowe, letnie, ponieważ chodzi tu o skład mieszanki opony. Widać, rynek wymaga czegoś innego. Bardzo dobrze sprzedają się opony wielosezonowe. Ja osobiście uważam, że opony wielosezonowe w warunkach, w których ja się poruszam, są bardzo dobrym rozwiązaniem i ekonomicznym. Posiadam już jedne opony wielosezonowe marki Kleber. Kleber też należy do grupy Michelin. Natomiast marka Kleber, opony Quadaxer, którymi już jeżdżę cały rok. Cały rok i mam opinię na temat tych opon, jak sprawują się zimą, jak również jak i latem. No i tamte opony można mieć zastrzeżenia co do głośności, ponieważ pamiętam, jak przełożyłem opony z letnich na, to był okres letni, z letnich na te wielosezonowe, odczuwalnie zwiększył się hałas w aucie. Natomiast po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów człowiek się przyzwyczaja do tego hałasu i wydaje się to za całkiem normalne. Tak, ale jest wyczuwalna różnica, jeżeli bezpośrednio przekładamy opony z letnich na wielosezonowe typu Kleber, marki Kleber. Natomiast te opony, które teraz mam założone w aucie, CrossClimate, założyłem w tym tygodniu. I muszę powiedzieć, że odnośnie hałasu tutaj różnicy nie słyszę. Opony są cichutkie, prowadzą się bardzo dobrze na suchej nawierzchni. Dzisiaj specjalnie wyjechałem właśnie w taką deszczową pogodę, żeby zobaczyć, jak one zachowują się na śliskiej nawierzchni. Śliskiej, czyli liście. Jak pojadę sobie trochę tutaj za za miasto, w cichsze tereny, żeby zobaczyć na śliskich nawierzchniach pokryte liściami, mokre, jak one się zachowują. W mieście rewelacja, cichutko, nie odczuwam żadnej różnicy między oponami letnimi. Także tutaj wielki plus. Chciałbym jeszcze zrobić test, opinię zwykłego użytkownika samochodów, takim jakim ja jestem. Nie znam się na oponach. No trochę się znam, bo mam styczność z przemysłem oponiarskim, natomiast nie chodzi tutaj o kwestię użytkowania, tylko bardziej o budowę opony. I ja oceniam to jako taki laik. Podejrzewam, że takich osób jak ja jest o wiele, wiele więcej niż super ekspertów, którzy testują opony w różnych warunkach, testach, na torach, poddają je jakimś tam próbom. No to ja należę do grupy zwykłych użytkowników i chciałbym te nowe opony, które pojawiły się na rynku, przetestować. Dać swoją opinię po prostu, żeby inni użytkownicy mogli wyciągnąć jakieś wnioski, czy na podstawie tego, co mówię, czy warto inwestować w te opony, czy nie, czy dalej zmieniać na letnie, zimowe. I jak już wspomniałem o testach w tej porze roku, są to opony nowe, założone teraz. Chciałbym jeszcze zrobić test przy pierwszych opadach śniegu, gdzie mamy taką szlapę, chlapę na drogach, jak one się sprawują. No i również na drogach ośnieżonych, oblodzonych. No ale nie oszukujmy się, opony zimowe, jeżeli jest lód na nawierzchni, to cudów nie ma. Ona tam nie sprawi, że samochód zwiększy swoją przyczepność, lecz nie, no ja głównie poruszam się w terenie zabudowanym i lekko pozamiejskim, czyli generalnie opony przez cały swój rok, przez cały swój sezon mają kontakt z suchą nawierzchnią. Jeżeli popada śnieg zimą, na drogach, po drogach, których ja się poruszam, drogi są odśnieżane, są solone, także powierzchnia jest zawsze czarna. Są sytuacje, że wyjeżdża się za miasto, czasami gdzieś tam tutaj na pobliskie górki, na narty, czy gdzieś poza drogi odśnieżane. I tutaj taka moja historia odnośnie opon zimowych. Tym samochodem, którym jadę, jest to Golf 5. Na oponach zimowych wjechałem na podwórko nieodśnieżone, śnieg był mokry.
No takie błoto pośniegowe. No, opony zimowe, super stan, rewelacja. No i co? No i siedzę. Po prostu auto ugrzęzło i dziękuję. Przód jest ciężki, zawisło na pokrywie śniegowej i siedzę. Natomiast auto, które stało obok, było to lżejsze auto, nie pamiętam, chyba Punto z silnikiem benzynowym, bez problemu przejechało na oponach letnich, nie ma problemu. Także no to takie może bardziej kwestie własnego doświadczenia tutaj skłaniają mnie, żeby jednak, no bo powiem tak, do tej pory ja opony zmieniałem co sezon, z letnich na zimowe. To jest pierwszy w tym samochodzie, pierwszy sezon, który właśnie będę jeździł na oponach wielosezonowych, nowych, na powierzchni mokrej. Robię sobie dosyć gwałtowne skręty. Tego nie będzie widać w kamerze, nie widać, jak opona pracuje po nawierzchni, ale auto się trzyma rewelacyjnie. Jest to droga bardzo, bardzo mokra. Dodatkowo liście, igły z lasu sprawiają, że powierzchnia nie jest super przyczepna. Natomiast ja nie czuję tutaj żadnej różnicy. No opony są nowe, to też ważne, ponieważ rzeźba, bieżnik jest jeszcze nie zeszlifowany przez nawierzchnię, ale naprawdę, naprawdę rewelacja. Muszę uważać na wędkarzy, bo to jest droga mało uczęszczana. Nawet nie chcą wpadać w lekki poślizg. Hamowanie. Rozpędziłem auto do 120 km na godzinę i naprawdę wprowadzić go w jakikolwiek mały poślizg na tych oponach niemożliwe.
Generalnie jesienna pogoda, trudne nawierzchnie, mokre, obłocone opony zachowują się jak w mojej opinii rewelacyjnie.